No, chyba jestem. Pokazuje mi, że jestem na żywo i że ewentualnie mogę zakończyć. No dobrze, moi kochani. Myślę, że już jestem, więc może coś tam będzie widać. A czekajcie. Sorry, dobra. Jak niektórzy z Was wiedzą, od niedawna toczę swoją małą prywatną wojnę. Chodzi o rzucenie nałogu, czyli palenia papierosów. Dziś jest 12 dzień, więc nie jest źle. Jakoś tam ciągnę. Różnie to bywa, z różnym skutkiem, ale od 12 dni nie spaliłam ani jednego papierosa. Owszem, jestem nerwowa <laughs> czasami, ale nie jest źle. Generalnie nie jest źle. W każdym razie pisarz to taka istota, która jest w stanie przerobić wszystkie wydarzenia ze swojego życia, z życia przyjaciół, rodziny i kogokolwiek na tekst jakiś. Więc postanowiłam zrobić to samo, czyli swoje przeżycia związane z moją prywatną wojną ubrać w słowa i nagrać filmiki i umieszczać je na Facebooku, na moim profilu prywatnym i na fanpage'u. To taki mini pamiętnik z czasu prywatnej wojny. Jeśli ktoś będzie miał ochotę podzielić się swoimi wspomnieniami ze swojego rzucania papierosów, rzucania palenia, zapraszam do komentarzy. A póki co zapraszam do słuchania. Moja prywatna wojna. Odcinek pierwszy, dzień 0. Decyzja została podjęta. Wracając do domu, postanowiłam nie kupować tytoniu, choć miałam świadomość, że papierosów starczy mi do wieczora. Ale co tam, gdyby silnej woli starczyło mi tylko do rana, do najbliższego sklepu nie jest daleko. Jest 6 stycznia, Święto Trzech Króli, godzina 21 minut 15. Ostatnie wyjście do ogrodu. Zimno jak cholera, więc to żadna przyjemność. Nawet nie usiadłam, bo siedzisko mokre. Spaliłam szybko tego ostatniego i zwycięsko poszłam do pokoju. A, w szufladzie miałam jeszcze 3 elemy z wiosennego pobytu w Polsce. To pocięłam je na drobne kawałki i wyrzuciłam. Niech mnie rano nic nie kusi. Jutro zapraszam do wysłuchania odcinka drugiego. Bye bye.